Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moją szlifierkę kątową, tak zwanego Diaxa. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moją szlifierkę kątową, lecz jest to model akumulatorowy. Jest to model, który wyszedł jako pierwszy z wersji XR. Pewnie się domyślacie, że to chodzi o firmę dewalt. Przedstawiamy. Jest to szlifierka kątowa z wersji XR. Jest to model pierwszej generacji. Jest to jeszcze model szczotkowy, chłodzony wentylatorem. Jest to model DCG 412. Jest to szlifierka na tarczę 125 mm. Tak jak mówiłem, silnik szczotkowy, 7000 obrotów na minutę, dwustronna rękojeść, czy to będzie na prawą stronę, jeżeli ktoś jest leworęczny, czy to będzie na lewą stronę, nie ma z tym problemu. Już przekręcamy. Poleciało. Już przekręcamy. Już mamy przygotowane do cięcia. Regulowana oczywiście osłona, tak jak w DeWalcie, szybka regulacja, zaciskamy, pyk, mamy. Inteligentny włącznik z blokadą spustu, żeby nie przez przypadek po prostu maszyna się nie załączyła. Bardzo fajna sprawa. Waga tej szlifierki to jest 2,4 kg. Moc użyteczna to jest 405 W, więc tak średnio. Coś jeszcze, to już mówiłem, to już mówiłem. Tak jak mówiłem, ma inteligentny spust. Znajdziemy jakąś baterię. A mamy. Założymy bateryjkę. W tym momencie maszyna jest zablokowana. Odblokowujemy i maszyna działa. Bardzo fajny sprzęt. Nie jest długa, ma 40 cm długości, więc Fajna poręczna jak na jedną rękę. Bardzo fajna sprawa. Ta opcja tego spustu inteligentnego jest fajna, ponieważ po włączeniu urządzenia naciśniemy tutaj blokadę i automatycznie spust nam się zatrzymuje i automatycznie można sobie wtedy ciąć. Nie trzeba cały czas trzymać po prostu ręki na spuście. Bardzo fajna sprawa. Do czego ja używam tej szlifierki? Praktycznie do wszystkiego. Można powiedzieć, że do wszystkiego, co się da. Od cięcie paneli do pobitki, odcięcie gresu, płytek, po cięcie nawet drewna, zakładam tarczę do drewna, docinałem też deski, nie deski nią, różnego rodzaju tworzywa sztuczne, wszystko można nią ciąć. Naprawdę, jak na swój silniczek, to naprawdę daje radę. Ja mogę poleć to z ręką na sercu. Ostatnio ciąłem nią gres 8 mm, bardzo twardy i naprawdę nie kucała. Jedynie co zakładałem baterię FlexVolty, ponieważ nie oszukujmy się, każdy o tym wie, niezależnie od firmy, niezależnie od marki. Diax, szlifierka kątowa po prostu jest bateriożerna, no i tyle. No i to się po prostu nie ma co dziwić, bo praktycznie w każdym modelu, w każdym marce jest podobnie, więc piątka to można powiedzieć, że jak się tnie coś twardego, to znika pyk w momencie. Więc ja osobiście zakładam sobie flexy i wtedy sobie śmiało mogę wszystko docinać, nie ma z tym problemów. Mówię, ostatnio ciąłem gres i bardzo twardy gres i nie kucała, nie stawała, nie było w tym żadnego problemu. Przy docinaniu paneli bardzo fajna sprawa, czy tam do obróbki jotek, nie jotek pod kątem docinania. Nie trzeba się męczyć z kablem, jest zawsze pod ręką, trzeba gdzieś przyciąć, pyk, bierzemy sobie szlifiereczkę, docinamy. Do szlifowania tak samo mam tutaj tarcze szlifierskie na Diaxa, nie ma z tym problemu, bardzo fajnie szlifuje, czy to na papier, tak samo nie ma problemu, szlifuje, czy to jest, tak jak mówiłem, tarcza do drewna, można sobie drewienko ciąć, pogres, kamień, nawet do szlifowania powierzchni nadaje się, zakładamy odsysacz pyłu i śmiało daje radę.
Różne rodzaje tarcz, czy to cięższe, czy to grubsze, nie ma z tym jak najmniejszego problemu. Ja tą szlifierkę posiadam już długi okres czasu, bo <coughs> jak większość sprzętu z wersji szczotkowej posiadam od roku 2014, a rok produkcji tych urządzeń to jest 2013. Więc jakby nie patrzeć, kawał dobrego czasu i sprzęt u mnie działa, nie narzekam, nic się nie dzieje. Wymieniam szczotki i dalej maszyna jest idealna do działania po prostu. Cóż jeszcze mogę powiedzieć o tej szlifierce? Tak jak mówiłem, do każdego rodzaju cięcia, gdzie trzeba szybko coś dociąć i nie trzeba dużej, bardzo dużej mocy i nie trzeba plątaniny z kabla, wtedy to urządzenie się sprawdza. Oczywiście nie porównuję do szlifierek z 2019 roku, 2018 roku, które już są wersje bezszczotkowe, bo to już nie ma co porównywać, ale moim zdaniem, jeżeli chodzi o system szczotkowy i jeszcze do tego system akumulatorowy, to ten sprzęt jest dla mnie numer 1. Po prostu moim zdaniem dewalt zrobił kawał dobrej roboty z wersji XR, z wersjami jeszcze szczotkowymi, to naprawdę bardzo duży wybieg w przyszłość po prostu dla mnie to jest. Bo w tym momencie, jeżeli chodzi o samobudowę, o ulepszenie w dzisiejszych czasach diaksów, szlifierek, wkrętarek i tak dalej, to jest po prostu tylko takie dopracowanie, wymienienie po prostu silnika szczotkowego na bezszczotkowy, jakichś tam podstawowych podzespołów, a jeżeli chodzi o konstrukcję i tak dalej, to jest taka sama. Więc jeżeli ktoś nie potrzebuje naprawdę jakiejś wypasionej szlifierki o nie wiadomo jakiej mocy, o nie wiadomo jakich parametrach, to polecam ten model. Jest naprawdę w rozsądnej cenie, bo to jest koszt około 400-500 zł body, więc to nie jest duży koszt, a jeżeli ktoś dba o sprzęt i lubi dobry sprzęt, to na pewno mu bardzo długo posłuży. Jeżeli ktoś posiada taką szlifierkę i ma inne doznania, uznanie podczas pracowania nią, proszę o komentarze. Oczywiście zapraszam do moich poprzednich filmów. Jeżeli ktoś jeszcze nie dawał suba mojemu kanałowi, to proszę kliknąć niżej czerwony przycisk, żeby być na bieżąco z moimi filmikami. Oczywiście zapraszam do następnego filmiku, który będzie lada dzień. Dziękuję, to by było na tyle. Pozdrawiam. Cześć.